Nie naprawimy świata tu czołgami na ulicach. Zdeptany kwiat już nie odzyska życia. To nie tędy droga po wolność i pokój. Tylko psychopata w cudzym bólu zazna spokój z tych miast. Nie stworzymy tu rajskich wysp, nigdy nie nazwiemy ich tu ogrodem raju. Ale w tej gonitwie tu po władzę i zysk nie muszą przypominać slumsów jak w Bombaju. Ej, ludzki spokój zatruwa cię strachem, lecz nawet kiedy wiatr będzie sypał piachem, wielu z nas pójdzie, będzie walczyć dalej. Dla naszych matek, córek, naszych synów. Po co te budowle, świątynie, katedry, mury, za którymi kryje się tyle tragedii. Czasem wątpię w to, że dobro ze złem zwycięży, bo powiedz, jak być dobrym tu w tej krainie węży. Wielu ma tu jad wszędzie, czyha pułapka. Uważaj, synu, na ludzi, mówiła mi matka. Bo uśmiech, dobre słowo to często tylko podkładka, by zabrać tobie wszystko, to święta prawda. Góra tutaj robi do złej gry dobre miny, wyjebane na nas mają, wsiadają w limuzyny. My naiwni kupujemy nadzieję za modlitwy. <laughs> Oni się śmieją, a my toczymy bitwy. To krwawe, żywe spektakle, jebana gra, która toczy się na tych ulicach każdego dnia. Wiesz, to pieprzony teatr jebanej walki, gdzie grają żywi ludzie, a nie kukiełki i lalki. Zabiją za poglądy, pieniądze i słowo. Życie to nie Instagram, tu nie jest tak kolorowo.
A czym ty się przejmujesz?
Bo mam córkę na oku. Jak ciebie to pierdoli, skończ gadać mi o Bogu. Ten świat należy do odważnych, nie tchórzy. Żyjemy tu w prawdziwym świecie, nie w iluzji. Tu rządzą narkotyki, przemoc, pieniądze i Uzi. A skurwysyny małym dzieciom wtykają do buzi. Została może chwila, jak świat się nie obudzi, to nie zobaczymy tu już nigdy w sobie ludzi. Bo liczy się to, co mamy w sobie, to nie bzdura, a to, co mamy na sobie, to tylko skóra.